Zebranie wiejskie w sprawie Zespołu Szkół w Smolnicy.
Bezpieczny pozdrawiam. Także witam wszystkie osoby. O, pana dyrektora szkoły też, pana Ryszarda Pastuszkiewicza. Tak, witamy obu.
To taka pomyłka, no, na
Zebranie dzisiejsze jest zorganizowane w celu uzyskania informacji przez mieszkańców na temat, który krąży już od dłuższego czasu, mianowicie likwidacji gimnazjum publicznego, a tym samym jakby do tego doszło zespołu szkół. Myślę, że pan burmistrz tutaj powie wszystkim o planach, jakie gmina tutaj wysnuła, później może pan zastępca powie i pan starosta swoje stanowisko przedstawi.
W 1999 roku wraz z reformą oświaty w tym momencie gmina musiała utworzyć gimnazjum i nie miała przy tej ilości młodzieży takich obiektów, żeby wypełnić ten obowiązek ustawowy utworzyć gimnazjum. Więc w porozumieniu ze starostwem powiatowym tutaj w Smolnicy powstało gimnazjum publiczne dla północnej części gminy, chociaż początkowo nawet i z Karpinowa, z tamtej części gminy również dzieci były dowożone. 99 rok to był pierwszy rok też niżu demograficznego, który ten rocznik w tej chwili chodzi do gimnazjum. I kolejne lata z demografii wykazywały, że przyjdzie moment, iż gimnazjum w Smolnicy pozostanie tylko jeden oddział. Tak jak na przykład w poprzednich latach mieliśmy na poziomie gimnazjalnym w ostatnich kilku latach w roczniku ponad 300 dzieciaków, nawet 400 jak było początek tworzenia gimnazjum. Tak w tej chwili tych dzieciaków mamy około 200, połowę tego co 10. No, dyskutowała, co dalej ze wspólnym prowadzeniem. Przedstawiłem, radni pytali o warianty, jak to teraz bywa, jaka demografia będzie na przyszłość, plus koszty, które w tej chwili funkcjonują i jakie są inne alternatywy. I wychodzi na to, że gimnazjum w Smolnicy z tego terenu będzie miało jeden oddział w następnych latach. W tym roku jeszcze było teoretycznie na dwa, jednak rodzice mają prawo posłać swoje dzieci do innego gimnazjum i z Różańska przekierowali część do Myśliborza, bo akurat w Myśliborzu pracują, 4 osoby do gimnazjum publicznego w Dębnie, bo w Dębnie akurat jest tak zwana euroklasa.
I na Smolnicy pozostało 28, tak? Dzieciaków. I w tym momencie już w tym roku zafunkcjonował jeden oddział. Pan dyrektor poczynił starania, że ściągnął z Troszyna dzieciaki i w tym momencie no, razem z zarządem powiatu ustaliliśmy, wynegocjowaliśmy, że dobrze, w tym roku tworzymy dwa oddziały i tak to dalej funkcjonuje.
W zamian,
Ale to był w zamian za odstąpienie w porozumieniu, że gmina będzie partycypowała w przyszłych kosztach remontów tego obiektu, których no już w tej chwili to zostało wykreślone, czyli gmina nie partycypuje w kosztach.
że nie będzie.
Pojawił się też temat z inicjatywy pana dyrektora, że gmina będzie dowozić z Rus spoza rejonu młodzież. I no w trakcie dyskusji późniejszej, jak już i pana dyrektora, i pana starosty nie było, też radni zażądali przedstawienia wariantu, jakby to zafunkcjonowało, gdyby dzieciaki z tego rejonu.
Pracy, jeżeli chodzi o stołówkę, ja się zapytam to pana dyrektora, tam jest 2,5 etatu, tak?
2,5, trzy osoby.
I do pana burmistrza nie poszła odpowiedź, tak jak ja teraz powiedziałem u państwa teraz tutaj na zebraniu, że odpowiedź w zakresie propozycji, która wpłynęła po spotkaniu, o którym wspomniał pan burmistrz, ode mnie do pana burmistrza trafi jutro. A dlatego, że wczoraj spotkałem się z nauczycielami i z rodzicami uczniów zespołu szkół, głównie gimnazjum, i byli też rodzice uczniów ponadgimnazjalnych. Rozmawialiśmy otwarcie, rozmawialiśmy o całej sytuacji, jaka ma miejsce. Tak jak Państwo dzisiaj też usłyszeliście, właśnie po rozmowie Komisja Oświaty Rady Gminy przygotowała propozycję, którą pan burmistrz przedstawił Radzie w projekcie uchwały, który to projekt został przegłosowany, by wypowiedzieć porozumienie z powiatem. Rozpoczęły się te dyskusje, o których pan burmistrz mówił, i propozycja, o której państwo wiecie, czyli została dzisiaj potwierdzona, że ja na spotkaniu zaproponowałem prowadzenie tego gimnazjum tylko za kwotę subwencji. To, co przypada na ucznia, bez dodatkowych opłat ze strony gminy. I żebyście Państwo też wiedzieli o tym, że jeżeli my mamy podpisane porozumienie i jako powiat prowadzimy to gimnazjum, to gmina nie może tych środków w żaden sposób przytrzymać i decydować o tym, czy my je dostaniemy, czy ich nie dostaniemy, bo one idą za dzieckiem.
I za to płaci nasze państwo. Takie porozumienie mamy dotychczas i dotychczas mamy dodatkowy punkt, który mówi o tym, że gmina dopłacała też do pozostałych kosztów rzeczowych lub jeżeli brakowało do pensji dla nauczycieli. I ja z tego punktu zrezygnowałem. W propozycji dla pana burmistrza, żeby gmina nie dopłacała nic. Dopłacimy my jako powiat. Żeby ta szkoła mogła funkcjonować. I o tym Państwo usłyszeliście i pan burmistrz też. I ja się z tego nie wycofuję i cały czas to podtrzymuję. Dzisiaj pan burmistrz powiedział, że również się na to zgadza i że prawdopodobnie radni wycofają się z tej decyzji, do której zobowiązali pana burmistrza. Natomiast pozostanie kwestia dalsza, czyli stołówka. Ja z Państwem rozmawiałem, Państwo mi przytaczaliście argumenty, dlaczego jest ważne, żeby ta stołówka jednak funkcjonowała, żeby gmina prowadziła to zadanie. Te koszty, o których mówił Pan Burmistrz wczoraj, jak rozmawialiśmy, to w zasadzie różnica byłaby 10 tysięcy, tak można powiedzieć, pomiędzy tymi kwotami, które wczoraj padały. I tak jak obiecałem, w piśmie do Pana Burmistrza jutro użyję tego argumentu, który był wynegocjowany, czyli wypracowany może z nauczycielami i z rodzicami, by stołówka została, by była prowadzona na miejscu z jednym najważniejszym punktem, bo jest to jeden, jedyny posiłek ciepły dla osób, które czy są mieszkańcami, ja powiem inaczej, to są dzieci, które chodzą do tej szkoły. Ja mówię, że chodzą do zespołu szkół, bo tak jak tu powiedział pan dyrektor, czy panie, które pracują, no nie ma odpadków. Tak? Bo to, co jest, tak jak usłyszałem wczoraj drugim daniem, jest wyliczone co do osób, które powinny odebrać, zjeść i im się to należy. Natomiast to, co jest tym pierwszym daniem, zupą, to jedzą wszyscy. I nie ma limitu. I są wśród nas, wśród tych uczniów, takie dzieci, które jedzą tylko to w ciągu dnia. Czasami 2 czy 3 talerze, no tak Państwo wczoraj mówiliście. Więc czy da się to przełożyć na... Bo tutaj na pewno nikt z Państwa by nie negował tego, że to będzie niedobre, co zostanie przywiezione. Natomiast tu chodzi o to, czy to się da przełożyć na ten sam efekt, który jest teraz. Myślę, że nie. Dlatego ja, tak jak obiecałem, taką propozycję dla Pana Burmistrza na piśmie złożę. Dzisiaj mówię, żeby jeszcze raz z radnymi Komisji Oświaty, która jest, no ja teraz tak domniemuję, że jest taką najważniejszą komisją, która ma wpływ na Radę, żeby taką decyzję podjąć lub nie. Żeby też rozważyć to ponownie, że może warto by było, by ta stołówka była prowadzona. Tutaj pan burmistrz mówił o dowozach. To nie jest moja kompetencja. Natomiast w porozumieniu na pewno jest zapis, który pozostanie, bo że gmina zapewnia dowóz do gimnazjum w Smolnicy. Bo to jest obowiązek gminy. To, że gmina ma uchwałę, która mówi, skąd dowozi, to już jest druga regulacja, która obowiązuje. I ja się do tych uchwał, które zostały podjęte w latach 90. i zmieniane w latach 2000 nie wypowiadam, bo to jest kompetencja Rady. One to uregulowały, jaki obwód przypada dla gimnazjum Smolnicy i jak Rada w tej kadencji zajmowała stanowisko w zakresie dowozu. Tak jak burmistrz potwierdził, że udało się dyrektorowi przekonać dzieci spoza gminy, które uczęszczają do naszego gimnazjum, ale niestety nie są z tej gminy. I tu pojawił się problem dowozu. Rada się nad tym tematem pochyliła, natomiast żeby móc mieć tych uczniów u siebie, ja zrezygnowałem, tak jak burmistrz powiedział, z dopłat od gminy na remonty tej szkoły. Że powiat będzie to próbował we własnych środkach zmienia, jak można tą politykę oświatową w naszej gminie zrealizować. Pan burmistrz powiedział, że tak i że taką rozmowę odbędziemy, porozmawiamy i zobaczymy, jak wyjdzie. Ale to jest ważne, żeby do tego porozumienia dojść, a później dopasować to do rzeczywistości. Bo pewne oczekiwania wśród naszych mieszkańców, mówię, całej gminy są. Są, Państwo też o nich mówiliście, ale to, że Państwo je widzicie, tak samo widzą je mieszkańcy Tych, Bogusławia, Sarbinowa, czy mieszkańcy Dębna. Mieszkańcy Dębna też niektórzy widzą potrzebę, czy rodzice, żeby ich dzieci niekoniecznie chodziły do gimnazjum w Dębnie. Jest kwestia taka, o której pan burmistrz wspomniał, że wydłużony został termin, żebyśmy doszli do porozumienia do końca grudnia. To jest prawda. Ja myślę, że my dojdziemy do tego porozumienia, bo tak jak powiedziałem już kilka razy, nie będzie przeze mnie przygotowany żaden projekt uchwały o likwidacji tej szkoły. Czy gimnazjum, czy zespołu szkół. My musimy się to porozumieć. Uważam, że te wszystkie ustępstwa są bardzo daleko idące i że damy radę poprowadzić tą szkołę. Natomiast Ja bym chciał wykorzystać tą okazję, że i pan burmistrz jest dzisiaj, ja jeszcze się zastanawiam, jak to jutro panu burmistrzowi przedstawić, ale wśród zapytań czy tam propozycji pana burmistrza był też jeszcze jeden taki zapis, który mówił, że gdybyśmy rozwiązali to porozumienie, czyli że gmina wypowiada i nie mamy dyskusji, to zwracamy gminie środki trwałe. Wymienione rzeczy z inwentarza do roku 2008 i po roku 2008. I tam są wymienione różne elementy. Krzesła, ławki, komputery, pracownie chemiczne i tego typu rzeczy. Mapy, telewizory, DVD. Ja to tak wszystko przejrzałem i to faktycznie, że tak powiem, zrobiło na mnie ogromne wrażenie i powiem Państwu tak, że właśnie do tego porozumienia, które Pan Burmistrz mi złożył i o którą odpowiedź jutro przedstawię, chciałbym dopisać taki zapis i tak bym chciał uprzedzić Pana Burmistrza, że go zrobię i są tutaj też radni, nie wszyscy gminni, ale myślę, żeby też wiedzieli, o czym mówię, żeby można było na komisji na ten temat dyskutować, jak będziecie rozmawiać, że po roku 2008 to organem prowadzącym był powiat. Gmina faktycznie partycypowała, czyli dopłacała do zakupów dla tej szkoły. Ale to z tego cały czas korzystają uczniowie zespołu szkół, nie tylko gimnazjum. I chcę zaproponować panu burmistrzowi, że gdyby kiedykolwiek doszło do powtórki tej, w której jesteśmy dzisiaj, czyli rozwiązania tego porozumienia. Kiedyś. Oboje będziemy gdzie indziej, a może w tych samych miejscach, ale żeby ktoś podejmował taką decyzję jeszcze raz, to żeby od razu było wpisane, że to wszystko, co zostało zakupione wspólnie przez ten zespół szkół, w tej szkole zostało. Żeby nie było prób przejmowania czegoś, co może za x lat już nie mieć takiej wartości, ale tu chodzi o to coś, o tą zasadę, tak? To było tu i niech to tutaj.